Największą prędkość, jaką osiągnęłam, było to 210 km na godzinę na torze. Mam na imię Ola i w TME pracuję już ponad 1,5 roku. No i na co dzień zajmuję się wszystkim, co jest związane z employer brandingiem. Można powiedzieć, że moją pasją jest motoryzacja. Wszystko za sprawą mojego taty, który w mniej więcej w wieku 3 lat posadził mnie po raz pierwszy za kierownicę. Nie szaleję na drogach, raczej staram się wyjeżdżać gdzieś tam na tory. Przy takich prędkościach to głównie jest adrenalina i patrzenie po prostu na kąt kolejnego zakrętu, żeby zdążyć z dohamowaniem. Moim motorem napędowym jest gdzieś tam spełnianie kolejnych motoryzacyjnych marzeń, czyli albo przejechanie się konkretnym jakimś samochodem, albo po prostu spotkania z ludźmi, którzy nadają ze mną na tych samych falach. A gdy gdzieś tam mam jakiegoś doła, gorzej się czuję, to nocna przejażdżka po naszej kochanej Łodzi jak najbardziej rozluźnia i mega daje kopa.
W TME jest miejsce dla każdego. Jako zespół razem tworzymy miejską energię.